Siemanko, słuchajcie, my przyjechaliśmy już na zawody. Pierwszy dzień. Dzisiaj mój start, jutro Williama, Chris ze mną, William ze mną. Jedzonko mamy przygotowane. Czekamy na dalsze rozpiski od szefa.
Numerek jest.
Numerek jest. Lecimy na górę. Zaraz mamy malowanko. Pogramy, ponagrywamy coś z malowanka. I wydaje mi się, że już zobaczymy się ze sceny. Życzcie mi powodzenia. Widzimy się później.
Robimy teraz check formy. Za... Zaraz będzie pierwsza warstwa farby. Sprawdzamy tutaj na, na kibelku.
Najpierw jedzenie.
Sprawdzamy se formę.
Ale to będzie check-in w klapkach.
Nie, idź do tyłu, do ściany.
Gdzie? Mówię.
No. Okej. Resztę zobaczycie potem niebawem na vlogu.
Ja już pomalowany. Czekamy na wyjście. Oczywiście jak zwykle obsówka. No ale tak to jest na takich zawodach. Zawodników trochę było do malowania, ale szybko dostaliśmy fajne miejsce w kolejce. Kolega, którego tutaj poznaliśmy, załatwił nam, że szybko mnie gdzieś tam wcisnęli przed kolejkę.
Ja sobie już tu czekam na backstage'u. Nie jest za gorąco, nie pocimy się. Ja już oliweczkę mam nałożoną. Forma myślę, że jest w porządku. Dużo zeszło. Poprawiliśmy, poprawiliśmy naprawdę mocno formę, odkąd tu przelecieliśmy. No i co? Pozostało walczyć. O, zobaczcie tu fajne światełko. Życzę mi powodzenia. Do zobaczenia na scenie.
Back lat spread.
背展背阔肌。
Ich denke eins oder zwei. Otwieraj, dupa, dupa!
Side tricep.
侧展肱三头肌。
Pięknie. Brzuch ładnie. Pokaż nogę, pokaż nogę! Nogę pokaż, tak jest, tak jest!
Abdominals and thigh.
正展腹部、腿部。
Brzuch, dobrze.
Most muscular.
最强壮造型。
Teraz wszystko. Tak jest!
And relax.
请放松。
ninety-six fifty-four switch.
五十四号、九十六号交换站位。
Könnte trotzdem, ich weiß grad.
ninety-six and fifty-five switch.
Tak jest!
五十五和九十六交换站位。
Tak jest! Super! Idź w pozę, trzymaj ładnie.
Front double bicep.
正展双肱二头肌。
Jedziesz, Bibi, jedziesz! Dobrze! Trzymaj ładnie.
Front lat spread.
正展背阔肌。
Brzuch! Super! Trzymaj te nogi, trzymaj nogi!
Side chest.
侧展胸部。
Der hat Spaß, der hat Spaß auf der Bühne.
Er hat morgen Wettkampf, er soll sich eigentlich entspannen, ne?
Dobrze!
Back double bicep.
背展双肱二头肌。
Trzymaj te dwójki! Super!
Back lat spread.
背展背阔肌。
Side tricep.
侧展肱三头肌。
Pokaż tą nogę w tej pozie zaraz na końcu. Bo jest zajebiście docięta. I nogę pokaż, nogę pokaż. Dokładnie tak. Tak jest.
Abdominals and thigh.
正展腹部、腿部。
Super. Der hört jedes Wort.
Ist doch scheißegal, ob die sich hier... Mir ist auch egal, ob die sich hier abfucken oder nicht. Wenn die Chinesen da sind, brüllen die Chinesen auch.
Most muscular.
最强壮
Teraz wszystko dawaj! Jedziesz z nimi! Dobrze! Tak jest! Eins oder zwei. Platz eins oder zwei. Geil!
第三名，五十五号孙志杰。
Jetzt, wo soll das denn wissen?
第二名，五十六号陆金修。
Ja!
第一名的 winner 九十六号 number ninety six Adrian Konieczyński。
Ja! Ja, Mann! Ja! Jest, kurwa! Jest! Jest, kurwa! A! Dawaj! Gib Handy. Jest, kurwa, pierwsze miejsce. Ja pierdolę. Przyjechaliśmy taką drogę. Jest! Dobrze! Dokładnie tak!
好，请冠军留下。
Woo! Wenn es so knapp ist.
Ich weiß das auch.
Du weißt es auch.
Ein paar Mal, Alter.
Schade. Aber. Hallo? Hallo? Głosu nie mam, kurwa.
Było blisko, ale następny przystanek Kolonia. No i co? I teraz co, komu kibicujemy? <laughs> Odpoczywamy i kibicujemy William Niewiara.
Dzisiaj nie jest William Niewiara, dzisiaj jest Adrian Konieczyński, który zdobył pierwsze miejsce w kategorii i był tak bliziutko, naprawdę było blisko o kartę.
Nie, William, teraz już.
Było blisko. Ty byłeś dla mnie bardziej bodybuilding, bardziej bodybuilding, on był bardziej klasyczny dla mnie.
Congratulations.
Nie wiem nawet, jak się w limit wbił, bo on ważył na sto dwa kategorii, na scenie na pewno sto osiem miał, sto pięć, ale to już zajebiście się pokazywałeś. Jestem mega dumny, naprawdę, brachu. Gdzie medal?
That's my support in my back because we need. Trochę po angielsku, trochę po polsku. Bo William musi się odpoczywać. Witam się z wami w drugi dzień zawodów. My już jesteśmy na backstage'u. Dzisiaj czas Williama. William już pomalowany. Odpoczywa. I zaraz wychodzimy na scenę. Jak się czujemy?
Zajebiście.
Forma życiówka.
Wszystko siedzi.
Jak zwykle Adam uratował i mnie, i Williama.
Nadal było, na początku było chujowo przez lot i przez y, otrucie żołądka. Przez ten jebany kurczak z Lidla. Nie kupujecie mielonego kurczaka w Lidlu, mówię wam. Dobrze smakuje, ale nie jedźcie tego. Gówno to jest syf. Kupujecie w J B B. <laughs>
To co, my sobie odpoczywamy, czekamy. Za jakieś trzydzieści czterdzieści minut będzie wyjście. I walczymy! Polish Power!
Lipa!
Nogi, nogi!
Quarter turn to your right.
向右转。
Dupa, dupa!
Quarter turn to your right.
向右转。
Number forty-two.
Tak jest!
Number forty-four.
十六号。
Nogi!
Tak jest!
Front double bicep.
正展双肱二头肌，
Dobrze, trzymaj to!
Side chest.
侧展胸部，
Komm, Junge! Dupę bardziej! Do, dobrze! Walczysz teraz,
Spread out.
Anlauf.
walczysz!
Faust rein ohne Gleitgel. Ich schwör's dir.
Front double bicep.
正展双肱二头肌。
Die ganzen Pro-Qualifier auf den U S A waren Müll von der Quali.
Trzymasz, dobrze jest!
Relax. Great job, gentlemen.
Kontroluj brzuch!
You definitely put on a show. You can exit the stage.
好，感谢选手，请退场。
Thank you, guys.